Kierownictwo produkcji Aneta Stupińska. Wystąpili Lucyna Malec, Katarzyna Łaska, Waldemar Barwiński, Anna Gajewska, Marek Frąckowiak, Krzysztof Zakrzewski, Jerzy Molga, Jerzy
Przygody słodkiej truskawki teraz na DVD. Przyjaciółki z Truskawkowa zapraszają do bajkowej krainy. Na płycie prawie 90 minut zabawy. Kolekcja filmowa Truskawkowe Ciastko już w sprzedaży.
Pytają, co robisz, że wyglądasz ohydnie? Tak się urodziłeś?
Gdy dopadnie cię średni głód, nic nie pomoże ci poskromić go lepiej od serka Tanio.
Świetny smak i konsystencję serka Tanio poznaj dziś. Żywe kultury bakterii, pyszny owocowy wsad.
Zawarte w serku Tanio ogromne kawałki owoców i warzyw nasycą cię i sprawią, że średni głód ucieknie w podskokach.
Dawka świeżych zbóż, doskonały smak i poprawi też perystaltykę jelit. Serek Tanio, jedz go jedz.
Tanio, taki dobry, a taki tani.
Zjedz go, zjedz.
Pod stertą złomu gdzieś malutki ludzik jest. Zepsutą rękę ma, lecz naprawił ją w mig, tak samo jak przyjaciół swych.
Robociki, Robociki.
Robociki.